Hello, hello, hello. Zadanie 12. Prosta będąca wykresem funkcji f od x równa się ax plus b przechodzi tylko przez pierwszą, drugą i czwartą ćwiartkę układów współrzędnych. Wynika stąd, że... I teraz tak, to co to jest? To jest funkcja liniowa, której wykres jest kreska w tą lub kreska w tą, tak? I teraz tak, jak mamy kreskę w tą stronę, to co? To ta funkcja jest rosnąca. A kiedy ona jest rosnąca? Kiedy a jest większe od zera, prawda? Jak jest w drugą stronę, to jest malejąca i a jest mniejsze od zera. To wiemy, prawda? Więc już na tym... Aha, dobra, już Wam bym chciała odpowiedź powiedzieć. I teraz tak, narysujmy sobie układ współrzędnych. Czyli tak, tu jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta ćwiartka, tak? I nasza funkcja, jak ona przechodzi? Przez pierwszą, drugą i czwartą. Czyli żeby przejść przez te punkty, musi ona jakoś tak być. Puf. Czyli co już wiemy? Dzięki temu wiemy, że ona jest malejąca, czyli że a musi być mniejsze od zera. Czyli ten punkt wykreślamy i ten punkt wykreślamy. I teraz tak. O czym nam mówi to B? B to jest punkt przecięcia z osią OY. Tak? Jeszcze tylko zerknę do Waszych tablic, dlatego słyszycie klik, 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 klik. O, macie to zdanie. Słuchajcie, już Wam tutaj pokażę. Hop. Zakryję nasz ten. Widzicie? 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 Współczynnik B wyznacza na osi Y punkt, w którym dana prosta ją przecina. Tu jest ten punkt B. Więc w naszym przypadku, który zamazałam, widzicie to? Dobra, to cofnę, bo mi jest potrzebna ta moja oś. Tutaj się przecinają. A ten punkt jest dodatni czy ujemny? Pamiętamy, że tu są wartości dodatnie, tu są wartości ujemne, więc jest dodatni, czyli nasze B musi być większe od zera, tak? Dlatego odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną. Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie i pamiętajcie, zaglądajcie tutaj, o, zaglądajcie, dobra? Bo to jest bardzo fajna pomoc te wasze tablice maturalne. Trzymajcie się ciepło, pa!